Cześć amatorzy finansów! Na drodze do sukcesu czeka nas wiele kamieni milowych. Może się wydawać naturalne, że wszystko powinno zaczynać się od marzenia. Wyobrażamy sobie siebie jako bogatych albo dominujących w jakiejś dziedzinie i obieramy to sobie za cel. A gdybym wam powiedział, że to błędne posunięcie? Dziś mam przygotowane wideo, które przewraca to podejście do góry nogami i pokazuje inny sposób myślenia, aby naprawdę osiągnąć sukces. Zajrzyjmy do niego i zobaczmy, o co w tym chodzi. Marzenia się nie liczą, nie potrzebujesz żadnej mapy marzeń i nie musisz medytować nad swoimi celami i ambicjami.
No, you don't need to dream bigger. You don't need a vision board, and you don't need to meditate on your goals and ambition. What you need is to master the anti.
Zamiast tego powinieneś opanować antywizję.
Understand that everybody receives the same advice.
Każdy pewnie słyszał kiedyś tę samą radę.
Oh, dream big, bro.
Mierz wysoko, sięgaj do gwiazd i tego typu bzdety.
Shoot for the stars, man. But if that stuff worked, you would see successful people everywhere you look.
Ale gdyby to działało, to każdy osiągałby sukces.
But the difference between those who win and those who don't is that the winners understand where they don't want to be.
Różnica między zwycięzcami a przegranymi jest taka, że zwycięzcy rozumieją, czego nie chcą.
Think about it.
Dlaczego zawsze uczysz się wieczorem przed egzaminem?
Why is it that you always cram the night before the test?
Nie dlatego, że chcesz zdać, ale ponieważ chcesz uniknąć porażki.
It's not because you want to pass, but simply because you want to avoid failure.
Dlatego tak ważna jest antywizja.
That's why you need an anti-vision.
Zastanów się, kim nie chcesz być, jakiego życia chciałbyś uniknąć, jakiej pracy nie chciałbyś wykonywać.
Ask yourself questions such as these. Who don't I want to become? What life would I hate to live?
Odpowiedz sobie szczerze na te pytania, a będziesz miał wszystko, czego potrzebujesz, żeby robić postępy na drodze do swojego celu.
What work would I not want to do? With the answers to these questions, you'll have what you need to make genuine progress towards your goals.
Gdy połączysz wizję z jej przeciwieństwem, nie ma niczego, czego nie możesz osiągnąć.
Because when you combine the vision with its opposite, there is nothing that you can't accomplish.
Podejście dość nietypowe i całkiem interesujące. Tak sobie myślę, że coś w tym jest, gdy o czymś marzymy, ale nie podejmujemy w tym kierunku żadnych działań, łatwo przesuwać sobie cel na później. To definicja prokrastynacji. Natomiast gdy jesteśmy świadomi negatywnych skutków i czujemy, że są coraz bliżej, to świetna motywacja do działania, zanim będzie za późno. Próbowaliście kiedyś takiej zmiany myślenia? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach, czy to faktycznie działa. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witam wszystkie chomiki ze świata biznesu. Macie podziurki w nosie etatowej rutyny 8 godzin pracy dziennie i marzy wam się prowadzenie własnego interesu? Bardzo dobrze, każdy tytan biznesu gdzieś musi zacząć. Założenie firmy wymaga odwagi, ale także rozumu. Zbytni pośpiech bez żadnego planu może się skończyć tym, że wasze marzenia spełzną na niczym. Przed założeniem startupu trzeba znać pewne podstawy oraz nauczyć się zadawać właściwe pytania. Dlatego na dzisiaj puszczę wam filmik, który jest idealną wprost ściągą dla debiutujących biznes chomików. Usiądźcie wygodnie, przygotujcie notatniki i posłuchajcie, jak sprytnie rozpocząć budowę swojego imperium. Gotowi?
Zaczynamy! Kumpel ma dosyć sprzedawania hot dogów i proponuje ci, żebyście razem założyli firmę.
Your friend's tired of selling hot dogs and asks you to start a business with them.
Co robicie?
Here's what you do.
Zanim zaprojektujecie nazwę i logo, po pierwsze znajdźcie problem, który wymaga rozwiązania.
Before y'all think of a name and logo, you find a problem to solve. You look around your house, school, or community and brainstorm a solution.
Rozejrzyjcie się po swoim domu, szkole lub społeczności i wykombinujcie rozwiązanie. Potem pogadajcie z grupą potencjalnych klientów, aby przekonać się, czy na wasze produkty w ogóle istnieje popyt.
But is it good enough? You talk to a ton of potential customers to see if there's demand.
Jeśli tak, no to wtedy wymyślacie nazwę i logo, tworzycie plan biznesowy i opracowujecie prototyp.
If so, then y'all work on the name and logo, draft a business plan, and work on a prototype, which y'all build crazy fast to get feedback as soon as possible.
Trzeba to przygotować w miarę sprawnie, żeby jak najszybciej uzyskać opinię.
In the meantime, you register the business, open a bank account, and build a website.
W międzyczasie rejestrujecie firmę, otwieracie konto bankowe i budujecie stronę internetową.
And once the MVP is ready, y'all promote it on social media and get everyone to call it Go Hot.
Na samym końcu czas na promocję w mediach społecznościowych. Brzmi prosto i całkiem wykonalnie, co? Jednak weźcie pod uwagę, że za każdym z tych kroków kryje się poważny wysiłek. Zgadzam się z koncepcją, ta metoda może naprawdę zadziałać. Przy dokładnie wytyczonej trasie każda podróż staje się łatwiejsza. Planujcie z wyprzedzeniem, bądźcie gotowi na przeszkody i systematycznie zmierzajcie do celu. Pamiętajcie o tych prostych zasadach, a sukces pojawi się szybciej niż myślicie. Życzę Wam wysokich lotów. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.